Witam Państwa. Nazywam się Ewa Puchała. Jestem właścicielem specjalistycznych gabinetów lekarskich mieszczących się w Katowicach przy ulicy Kawek 2a/2. W naszej ofercie znajdziecie Państwo prywatną opiekę medyczną z zakresu ginekologii, położnictwa, seksuologii, endokrynologii, dermatologii i psychologii. Każdy ze specjalistów współpracujących z naszym gabinetem lekarskim posiada ogromną wiedzę oraz doświadczenie, a dzięki wysokiej klasy sprzętowi jesteśmy w stanie postawić szybką, trafną diagnozę oraz dobrać odpowiednie metody leczenia. Zachęcam Państwa do odwiedzenia naszych gabinetów lekarskich oraz naszej strony internetowej lekarzekatowice.pl. Dziękuję.